Witam Państwa, ja jestem Piro, to prezentacja nakładki na ołówek My Little Pony. Nakładkę tę kupiłem od osoby sprowadzającej różne kucykowe rzeczy z Ameryki, ponieważ obecnie takie nakładki są w Polsce niedostępne. Jak widać, zakupiłem już rozpakowaną nakładkę, tak żeby wiedzieć, jaką postać kupuję, no bo normalnie są to blind bagi, czyli nie wiadomo, jaki kucyk będzie w środku. Na początek przyjrzyjmy się opakowaniu. Tak oto prezentuje się ono z przodu. Mamy tutaj informację o tym, że wewnątrz znajduje się jedna figurka oraz mamy pokazane, jak ją umieścić na ołówku. Tak oto opakowanie wygląda z tyłu. Mamy tutaj pokazane wszystkie nakładki, jakie są dostępne, a są to wszystkie główne bohaterki. Oprócz tego mamy tutaj logo producenta, którym jest firma Blip Toys, oraz informację o tym, że produkt jest licencjonowany przez Hasbro. Przyjrzyjmy się teraz samej nakładce. Jak widać, zakupiłem nakładkę w kształcie Twilight. Nakładka jest jeszcze dodatkowo zapakowana w taki plastik, tak żeby nie można było wymacać, jaki kucyk znajduje się w saszetce. Wyciągnijmy ją więc z tego oto plastiku. I tak oto prezentuje się wyciągnięta nakładka. Jest ona wykonana z takiego dość miękkiego materiału. Jest zdecydowanie bardziej miękka niż na przykład blind bagi, ale jest trochę twardsza niż Fashems. Przyjrzyjmy się teraz, jak wygląda ona ze wszystkich stron. A więc tak wygląda ona z przodu. No cóż, wygląda ona naprawdę bardzo uroczo. Tak z tyłu. Ma ona tutaj na uchu swój cutie mark. No tyle, że zabrakło małych białych gwiazdek w jej cutie marku. Tak wygląda z jednego boku. Jak widać, ma ona trochę spłaszczony róg. Tak wygląda z drugiego boku. Tak od góry. A tak od dołu. Ma ona tutaj informację o producencie oraz otwór, w który należy włożyć ołówek. No cóż, otwór jest dość mały, ale dzięki temu, że figurka jest elastyczna, nie powinno być problemu z jego włożeniem. Nie mam akurat pod ręką ołówka, więc przetestujmy nakładkę za pomocą długopisu. No, jak widać, nakładka weszła i tak oto się prezentuje, będąc na długopisie. Nakładka ma około trzy centymetry szerokości oraz cztery centymetry wysokości. Porównajmy ją teraz z innymi figurkami. A więc mamy tutaj Twilight z Chin, Twilight od Fashems, Twilight z Blind Baga, Twilight z gazetki oraz Emo Twilight w wersji do czesania. No cóż, nakładka jest mniejsza nawet od figurki z Blind Baga czy tej od Fashems. Ma ona mniej więcej taką wysokość jak figurka z Chin. No tyle, że ma ona zupełnie inne proporcje, przez to, że przedstawia ona tylko połowę kucyka. Podsumowując, uważam, że figurka jest bardzo ładna. I poza spłaszczeniem na rogu jest ona całkiem dobrze wykonana. A więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.